Serwus, tu vroeN, a wy oglądacie właśnie kolejną część areny. W tym momencie wynikiem jest 6-2. Ja właśnie szukam przeciwnika, natomiast muszę wam powiedzieć, że kolejne karty z naxxramas. A z goblinów kontra gnomów pojawiły się, zostały ujawnione. No i muszę powiedzieć, że to naprawdę całkowicie zmieni rozgrywkę. Masakra. To jest masakra, po prostu chociażby ta legenda od Paladyna. What? To jest przeogień. No ale dobra, skupmy się na aktualnych wydarzeniach. Oj, lecę jako drugi. No ale karty, które dostałem poza backstabem, w zasadzie niestety nadają się tylko do wymiany. A w ogóle właśnie, nie wiem, czy zauważyliście, bardzo fajna rzecz. O, no już troszkę lepiej. Bardzo fajna rzecz jest tutaj w tym momencie. Zobaczcie, jak są te cardbacki nowe. To one się ruszają. A, niesamowite. Okej, wygląda na to, że nie pozostaje mi nic innego, jak skojnować się w Wilkora Alfa. Hop. No, niestety kompletnie nic innego nie przyszło. Dwóch obrońców Argusa. Spoko, tylko no, wypadałoby jeszcze coś mniejszego, żeby na niego to użyć. No ale wiecie, no, nie wszystko można dostać, że tak powiem. Jest Wilkor Alfa od przeciwnika. No to akurat będę mógł zbackstabować. Zobaczmy. Aj, golem zbożowy. No to będzie na następną rundę. Na razie backstab leci na przeciwnego Wilkora Alfa. Zabójcze sztylety, no i wjeżdżam w przeciwnika za trójkę. Nie mam dylematu przy atakowaniu go z tym, że och Boże, a jak za rundę przyjdzie mi trucizna, a ja nie będę miał dwóch staków na broni, bo będę musiał użyć coś innego, bla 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 bla. Nie mam trucizny, <laughs> więc wywalone, no trzeba kombinować z tym, co się ma. Ognisty wojenny topór od niego, oj oj oj. No to tyle, jeśli chodzi o mojego wilkora biednego małego. Na całe szczęście zadał jeszcze 2 punkty obrażeń tuż przed śmiercią. O, świetnie, król Mukla. Rewelacja. Teraz gość dostanie 2 banany, no i spoko, ale nie ma nic na stole, więc Mukla jak najbardziej się tutaj nadaje. Zwłaszcza, że za moment mam zamiar zrobić mu aż 6 punktów ataku i 6 punktów życia, zresztą za pomocą obrońcy Argusa. O! Takie budki. No chyba, że on coś tu dziwnego wykombinuje. No ale ma 2 banany, więc wiecie, tam różne rzeczy mogą się stać, prawda? Może mieć coś z szarżą, czemu doda banany i tyle. No ale wiecie, to tak naprawdę to wszystko właśnie jest fajnie wkalkulowane, bo jeżeli banany zostają zużyte do skasowania mukli, to w praktyce oznacza to, że... O, chyba nic nie robi mój drogi przeciwnik. Tak, nic nie robi. W praktyce oznacza to, że no cóż, no przeciwnik ma problem, bo zmarnował więcej many na zabicie mojego jednego stworka. Dobra, 4 punkty many, więc obrońca Argusa na stół i jedziemy w przeciwnika za szósteczkę. Yo, yo! Ciekawe co teraz. 6 punktów życia, 6 punktów ataku na królu Mukli. No, wydaje się całkiem spoko. O, coś w niego leci. Beztwarzowy manipulator, no proszę. I koniec rundy. No to się świetnie składa. <laughs> Hop, wracamy mu go do ręki. I golem zbożowy na stół. A ja wbijam się w przeciwnika za kolejne 8 punktów obrażeń. No i w tym momencie ma on nie lada kłopoty. Ma on nie lada kłopoty, ponieważ jak sami widzicie, moja ręka jest na tyle mocna, że za 6 man nie zwrócę się ze wszystkiego, zwłaszcza że jeszcze nie mam broni na tego majtka, ale można tu sporo porobić. Że jestem ciekaw, swoją drogą ciekawy, co mu cofnęło na rękę, czy beztwarzowego, czy króla Mukle. Skoro mu sapnąłem zamienionego beztwarzowego. Okej, jest dowódca Argentu. Hop, wcisk i poleci. Jest, poleciał. Okej, poleciał 6 punktów życia, nie ma many, w takim razie zwycięstwo jest moje, ponieważ jak sami widzicie, obrońca Argusa tutaj. I wjeżdżamy w przeciwnika za równiusieńkie 6 punktów obrażeń. Jeszcze wypatroszenie było awaryjnie w ręce, tak wyliczona mana, żeby go użyć, także pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. 7-2. Uhu, wszyscy się cieszą, fajerwerki wybuchają, jest wspaniale. A ja szukam już kolejnej gry. No to w tym momencie ręka mi się zwróciła. Chyba że ktoś wpadnie na głupi pomysł, żeby sypnąć proszkiem zamiast pieniędzmi. Miejmy nadzieję, że RNG zaraz takiego czegoś mi dzisiaj nie zrobi. Nie potrzebuję proszku. Znaczy proszki zawsze fajnie, nie? Ale proszki to się ma z powtórek, prawda? Z kart, które już są. A gold to gold. Lepiej mieć pieniądze i za nie kupić booster, z którego się będzie miało proszki. Ale przynajmniej jest ta satysfakcja skupienia paczuszki, zgadza się? Dobra, teraz ja lecę jako pierwszy. Ojej, oj. No to co? Berserker zostaje, natomiast i skrytobójstwo, i uzdrawiacz z mrocznołuskich na razie wyskakują. O, świetnie. Król Mukla znowu przyszedł do ręki. Miejmy nadzieję, że uda się tego pana w jakiś sposób... O, Cold Blood jeszcze do ręki, super. Że uda się go jakoś fajnie zagrać, tak żeby przeciwnik nie miał nic na stole i nie mógł w pełni wykorzystać. Nie, przeciwnik ma zombiaka na starcie. God damn it. Oh, dobra. Ja mam za to Berserkera za mani, także właśnie jego sobie wrzucę. Ciekawe, co zrobi przeciwnik. Czy ma tam jakieś słowo mocy, czy słowo cienia to było? Tak, słowo cienia. Nie, słowo mocy tarcza. Ma tarczę. I co? I atakuje mojego... Aha, i świętym ciosem go dobija. No nie wierzę. Co za gówno. Okej, no więc wrzucenie w tym momencie króla Mukli sprawi, że jego zombiak będzie 4-5, jeżeli oczywiście zużyje many na to. Dobra, ogień. Król Mukla pod tym względem jest spoko, że tak naprawdę, no właśnie, to jest to. Nawet jeżeli on go zabije, no to trudno. Chociaż u kapłana jest ten problem, że on ma właśnie te słowa cienia. No tam ból i śmierć, nie? Czyli tu chyba to lepsze to jest śmierć, a gorsze jest ból. Ale zobaczmy. Przegląda karty rozpaczliwie, w panice, zastanawiając się, co tutaj można zrobić. A jak to można wygrać? No, łatwo nie będzie. I porządny ziomeczek 5-5. O, jest mroczny kultysta jeszcze od przeciwnika. No.
A jakby to teraz fajnie zrobić? Mogę mu ostro wcisnąć w tym momencie za 9, ale to nie ma sensu, bo z kapłanami jest ten cholerny problem, że te łajzy bardzo łatwo... A dobra, zrobimy tak, pierdziele. Agro ostatnio przyniosło mi sporo korzyści, więc i teraz polecę takim turbo agro deckiem prosto w przeciwnika. Te 4 punkty ataku dodatkowe sprawiają tylko tyle, że jeżeli on... Znaczy, podejrzewam, że planował najpierw... O, kapłanka Auchenajów. A, jakiś szczwany list. Poleci we mnie za piąteczkę. Tak jest, we mnie jeszcze... Hop, o, dodał sobie tak 3 punkty życia i skasował mi mojego króla Mukle. Dobra, no to ja w takim razie wrzucam sobie chyba sobie Jarobisza i jadę dalej ostro po gościu. 19 punktów życia już mu tylko zostało, więc no cóż, no, nie ma lekko. Generalnie chodziło o to, że mając 9 punktów ataku, jeżeli on najpierw zaatakowałby właśnie, jak on się nazywa? Aha, tak, kasuje mi mojego małego zombiaczka, znaczy mojego małego mecha. Następnie to, co z niego zostało, też zostaje dobite. Jeszcze coś tam ma, bo tak widzę, że się czai jakby. Cholera wie. Jest wizja umysłu. No to weź sobie maga z Dalaran. Tak naprawdę to byłby najlepszy wybór w tym momencie. O, jest coin i... Aha, bananem sobie dopakuję kogo? Okej, nie do końca widzę sens, bo on i tak zginie przecież teraz, ale dobra, to jest jego wybór. Więc tak jak mówię, tutaj pan ginie. Natomiast ja wrzucę sobie maga z Dalaran, żeby robił tutaj groźne wrażenie. A i tak całą manę spaliłem i tak, więc jeden pies, nie? No chyba, że gość miał jakiś szatański plan i na przykład teraz w jakiś tam sposób mi tutaj wszystko pojedzie, no nie? No to wtedy okej. A nie, żywiołak mrozu najpierw. Mhm. I atakuje maga z Dalaran. Dobra, ja mam 7 many. No to skoro tak, to zrobimy tak, że ja wsadzę sobie Wilkora Alfa na środeczek. Wypatroszę. Ha, ha, ha. No i teraz mam dylemat, bo oboje w tym momencie będą martwi, prawda? Jak ja mu wypatroszę. To lepiej wypatroszyć coś, co jest większe, no nie? Hop. I magiem z Dalaran pojadę za 2. To nawet dobrze, że go wrzuciłem w sumie na stół. Nawet dobrze się złożyło. No teraz przeciwnik niemalże na pewno skasuje mi chyba sobie Jarobisza. Pytanie tylko brzmi, aha, tak, najpierw wilczka ze spawa, a potem dopiero pojedzie mi owego zbira. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nie wiem, co on tam kombinuje, no ale to by miało największy sens.
No i nie myliłem się. Jest jego Max Dalaranu, więc jednak jego właśnie wyciągnął. Wahaha. I słowo mocy tarcza jeszcze do zestawu. 1-6 Max Dalaran versus 1-1 Max Dalaran. I mój ruch, dobra. Pędzący Kodo. O, idealnie, dzień dobry. Także nie będziesz już mistrzem magii, towarzyszu. I twoje 6 punktów życia na nic ci, na nic, bo ja mam pędzącego Kodo, który nawet nie jest Kodo, jeżeli tak się technicznie znaczy za rzecz zabrać, bo no, jak się przyjrzycie, to zobaczycie, że to nie jest Kodo. O, sowa żelaznodzioba w mojego maga z Dalaran, dobra. I świątynny nadzorca. Uhu, szaleństwo! Szaleństwo, szaleństwo. Ja mam 9 punktów, 9 punktów many, więc mogę mu żywiołakiem mrozu zamrozić tego jego świątynnego nadzorcę. A następnie za jeden tu go skasować, dobić mu tego małego knypka, zrobić sobie sztylecik i skończyć rundę. Juhu! No, jest ok. Wygląda całkiem ok sytuacja. Kradzież myśli. O matko, co ja tam mam w deku? Ja sam nawet nie wiem, co ja tam mam w deku. A gość mi jeszcze karty z niego kradnie. Władca Nerubarów. Dobra. I bananem go! Proszę, 2-5 z niego robi. Jeszcze pomniejsze uzdrowienie na siebie. Jeszcze coś tam ma w ręku. Coś... A, zimną krew mi wyciągnął. O, skubany. Robi z niego 6-5 ziomeczka, tak? A u mnie Wilkor Alfa. Ile będę miał z nim obrażeń? Jest 5, 8, 9, 10, 12 obrażeń z nim bym miał. Ok, jeżeli sprintem wyciągnę Cold Blood, to mamy zwycięstwo. Nie, nie, nie. Dame. Dobra, zastanówmy się w takim razie. Ile mam obrażeń w tym momencie? Raz, 4, 9, 10, 12, 14 obrażeń. No to już prawie, ale nie będę miał go jak skasować potem. No ale w zasadzie i tak nie mam zbytnio wyjścia. Więc zrobimy tak, że wrzucę jednego, wrzucę drugiego. No i wbijamy się w przeciwnika wszystkim. Ile fabryka dała. Hop, 2 punkty życia mu zostają, u mnie 21, 12 u niego na stole. No i oczywiście jest jakaś tam szansa, że gość mnie skasuje, ale raczej obstawiałbym na to, że mnie nie skasuje, no. O, coś się dzieje. Święty ogień, no. I zaczyna się przywracanie punktów życia pierońskie.
Tak, i z powrotem już jest na 9. No bez przesady, bez przesady. Okej, a u mnie 10 punktów many. Jest sapka, świetnie. Mogę mu sapnąć w takim razie władcę Nerubarów. Hop. Mogę zrobić sobie dodatkowe 2 punkty ataku. A zaraz, policzmy. Będzie 2, 3, 4, 2, 3, 4, 6 punktów ataku, czyli brakuje mi 3. Mam 8 many, więc więcej... Dobra, to zrobimy inaczej. Zrobimy tak, że wrzucę obrońcę Argusa, skasuję mu tego świątynnego nadzorcę. Pojadę za 2, za 3 i zrobię sobie nowy sztylecik. 6 punktów życia mu zostało. No, sytuacja jest o tyle opanowana, że mam tu skrytobójstwo w ręce, więc bardzo tragedii nie ma. Jest prastary gorzelnik od przeciwnika i świetlista istota, no i pewnie heal poleci, tak jest. Czyli 8, czyli w zasadzie brakuje mi obrażeń 3. Jednego mi brakuje. Cholera jasna, brakuje mi jednego punktu obrażeń. No bo patrzcie. 6, 7 ze sztyletem. Ja mu skrytobójstwem skasuję jeszcze na wszelki wypadek świetlika. I wbijam się w przeciwnika, zostawiając go, tak jak mówiłem, na jednym punkcie życia. Koniec rundy, no. Już tak blisko, a zarazem tak daleko. 12 kart ma, więc to nie ma co liczyć w ogóle na zmęczenie. O, jest mind control, oczywiście, no na to... Tego można się było spodziewać. Ach, mój Boże, jakież to upierdliwe. Dobra. W takim razie, jakby go tu ładnie skasować? Aha, dobra, już porobione. Okej. Uzdrawiaczka mrocznołuskich, zimna krew. Hop, prosto w wyłom, a ja dobijam przeciwnika. Ha, dobra, jednak się udało. Uuu, czyli 8-2. Jadę jak burza. Pierońska, zimna, śniegowa, czy śniegowo-deszczowa burza, ale jadę do przodu. Z lekkimi problemami na początku, ale teraz już nie do zatrzymania. 8-2. Turu, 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 turu. No, jest. Kto to jest? Kto to jest? Na sam koniec dzisiejszego odcinka. Zobaczmy Donger. No to Donger. W takim razie będzie martwy paladyn dziś na obiad. O matko, chociaż jak tak patrzę, to chyba jednak martwy vronek będzie, bo karty, które przybyły teraz do ręki, to jest co najmniej bieda. No, przeciwnik gra na moim starym cardbacku. O właśnie, dla ciekawych, dlaczego zmieniłem sobie cardback? Dlatego, żeby być bardziej niedocenianym przez przeciwników. O matko, matko jedyna, przecież... O Jezu, dobra, pierwsze trzy rundy wyglądają na bardzo beznadziejne. Znaczy, może coś jeszcze przybędzie, prawda? Natomiast na tą chwilę to jest srogo. W sensie, że biednie. No, okej, robię sztylet, jadę w niego, niech będzie. Dobra, coś się dzieje, prawda? Coś się dzieje.
On też nic nie zrobił, to jest akurat na plus. Jeżeli postawi teraz Dongerka, no to ja mu go oczywiście zabiję, no bo to... Nie, on się coinuje. Shade of naxxramas. Uwaga, tak? Tak? Nie, chochlistrzyni. I stawia jednego małego chochlika. Dobra, a zatrzymany. A, Max Dalaran, wybornie. Jestem mistrzem magii. On mówi jak mój kumpel. Znaczy jak mój kumpel, kiedy się wydurnia, ma taki sam głos. No, ale to nieważne. Okej, natomiast czwarta runda, o, to się będzie działo dopiero, bo w czwartej rundzie coś mi staje, że napastnik Anubarów znajdzie swoje miejsce tutaj na stole. Chochlik, którego przyzwie ta łajza, tu chochlistrzyni, zostanie skasowany przez maga z Dalaran. A, dobrze, to będzie już dwóch takich cwaniaków. A natomiast w piątej rundzie, o, jest wjazd we mnie i mały chochlik. Dobra. Mógłbym rzucić sobie obrońcę Argusa, ale tak będzie fajnie, jak wsadzę sobie tutaj napastnika z Anubarów. Albo mogę pozbyć się całkowicie wszystkiego, co on tu ma, bo patrzcie. Wypatroszę mu tą cholerę, skasuję mu jednego chochlika i skasuję mu rycerzyka. O, tak zrobimy. Tak zrobimy, dzięki temu teraz odzyskałem troszkę kontrolę nad stołem. Nie zmarnowałem tak dużo kart z ręki. Znaczy w zasadzie też bym jedną zużył, więc to jeden pies teoretycznie. Ale to jakoś tak nie wiem, wydaje mi się, że będzie lepiej, jak on nie będzie tu spamował tymi dziadami. O, srebrytowy czempion od przeciwnika. I straszliwy korsarz jeszcze do zestawu, no proszę. To jest fajne combo. To jest bardzo fajne combo, za 4 many mam miecz i ziomka 3-3. Także fest. Gorzej, że jest 3-3, bo no właśnie pędzący kodem nie zadziała. Ale zadziała wilczy jeździec, łuf, łuf. Dobra, no to wilczy jeździec, hop. Ja jadę w przeciwnika i robię sobie sztylecik, kończę rundę. No i czekam na jego super sprytne zagranie. Natomiast już 6 many mamy za momencik, w związku z czym tutaj ja już mam sporo opcji, bo mam Kodo, mam Żywiołaka Mrozu, mogę wrzucić nawet, no nie wiem, napastnika Anubarów i zrobić sobie sztylecik, także nie, opcji jest sporo. Opcji jest sporo, przeciwnik stawia Dongerka, o i kończy rundę. To zaskakujące jest. Dobra, to ja w takim razie wrzucę sobie teraz pędzącego Kodo i pojadę w przeciwnika, hop. Co ja zrobiłem? Czemu ja wrzuciłem Kodo do kurwy nędzy? Chciałem wrzucić ogra z głazograbych. No nieważne, dobra. Głupi błąd się wziął, vronek zamyślił i taka bieda. Przecież tego gościa mogłem z palca skasować. No trudno, dobra, stało się. O, no na przykład chociażby w takim celu, żeby mu to dziadostwo rozjechać. Nie, no dobra. Trudno. Trudno, trudno, trudno. Stało się, zrobiłem strasznie głupią rzecz, no ale teraz będę miał za swoje. Okej, co przybywa? Przybywa skrytobójstwo.
Dobra, to ja wsadzę sobie w takim razie ogra z głazograbych. Oczywiście jeszcze raz pojadę mu małego dungerka, no i na tym koniec. Nie, to było strasznie głupie zagranie. Tam w poprzedniej rundzie, moje. Jakoś tak, nie wiem, wydawało mi się, że ja mam 5 many, nie 6. No ale dobra. Trzeba się pozbierać. W rąku, nie denerwuj się. Skupić i rozpieprzyć paladyna. Mimo jego twardego heavy armora jest szansa, że nakopię mu do dupy. Powiem wam, że grając w WoWa kiedyś, ale to już parę lat temu, nienawidziłem paladynów. Nienawidziłem ich z całego serca przez ich cholerny heavy armor i niemożliwe umiejętności. O, proszę. To tyle, jeśli chodzi o mojego ogra z głazograbych. Jeszcze szkarłatna krzyżowiec. I mały dongerek. God damn. 8 many. 8 many. Dobra. Za szósteczkę zamrożę mu tą łajzę. Za jeden skasuję dongerka. Moim sztylecikiem, znaczy za 2 many robię sztyletem. No ale wracając, chodziło o to, że generalnie paladyn miał to do siebie, ten padzida, że miał heavy armor, więc tukło się go po prostu niesamowicie trudno. Jak już się go udało zjechać do końca, łup, Lay on Hands. Czyli full HP znowu, tak w skrócie. O, Tyrion. Tyrion, Tyrion, Tyrion. Bye bye, Tyrionu. Masz sobie kozik 5-3. Szkoda, że nie mam gluta teraz w ręce. Kozik 5-3, ja mam jeszcze 4 many, więc żeby nie było za łatwo, to ja wrzucę sobie tak jest, czempiona Wichrogrodu i pojadę przeciwnika, a następnie skasuję mu boską tarczę, żeby jej nie miał. No i właśnie, jak się go znowu zabiło, zjechało mu się, to bąbelek pierwszy i się wyhealował. Znowu się go zjechało, to drugi bąbelek. No i kurde, tłuc to po prostu masakra. Albo niesamowity burst. O, proszę, a więc jednak się udało. O, skubany. Jeps, za szóstkę we wryj, no i dobiję, tak jest. Hop. I jeszcze licytator z gadżetonu i ta cholerna broń. A ja chyba nie mam gluta. No, to mogą być lekkie problemy. A, jest sapka, dobrze. Jest sapka, więc teraz jakby to sprytnie zrobić. Dobra, za 4 many wrzucę napastnika z Anubarów. Zostało mi jeszcze 6 many. Ogłuszę mu tą piratkę, żeby jej nie miał. Zrobię sobie sztylecik i pojadę prosto w przeciwnika. A następnie... Nie, dobra, zostawię to na następną rundę. Chociaż on i tak pewnie teraz mi go zabije własnoręcznie. Tym swoim ziomkiem. Ale to nieważne, bo jest z powrotem grabieżca z krwawych żagli. Tak jest, atakuje napastnika Anubarów. 8 punktów życia. No i 8 punktów many też zarazem. I kurwa mać, no. Strażnik królów. O, god damn, god damn, bo się leczy jak szatan.
Okej, 2 plus 4 jest 6, 7, 8. No i gdyby się nie uleczył, to by było po nim. A że się uleczył, no to ja to muszę kombinować teraz, cholera jasna, dobra. Zrobimy tak, czempion Wichrogrodu. Zabiję mu tą kapłaneczkę, pojadę za jeden, zrobię sobie sztylet i skończę rundę. No, gdyby się nie uleczył, 6 punktów zdrowia. Idealnie tyle za dużo miał, żebym go skasował w tamtej rundzie, no. Dokładnie tyle. No trudno. Trzeba sobie radzić z tym, co dają, nie? I z tym, co grają przeciwnicy. Więc mimo wszystko spróbuję mu nakopać do dupy, ale no, może być w tym momencie troszkę ciężej. Pum, pum, pum. No myśl, myśl. On tu ma 14 punktów obrażeń. To w zasadzie jeżeli ma jakieś większe wzmocnienie w ręce w stylu Bless of Kings, no to już po mnie. Bo tak naprawdę brakuje mu 4 punktów obrażeń, mojego Cold Blooda w ręce. A mi by się przydała jakoś szarfia. <laughs> Szarża na harpi. Szarpia. Mi wyszła? No nieważne. Szarża na harpi. No ale niestety ona ma furię wichru zamiast tego. Bo też by było już pozamiatane. Czy ja mam coś tam porządnego z szarżą? Coś, co by miało tak... Zaraz, nawet jakbym miał 2 punkty obrażeń na tym czymś, no to by było na styk. Jeżeli tylko nie wrzuci jakiegoś taunta, ani nie uleczy się znowu, bo to powiem wam szczerze, że spodziewam się zaraz jakiegoś mega, na przykład Lay on Hands plus 2 karty do ręki, nie? Bo w zasadzie czemu by nie? No, zastanów się, ziom, zastanów. A może będę miał szczęście i go wyrzuciło z gry. Bo się tak zastanawia i nie widzę nigdzie ruchów myszki. Okej. Chyba jednak miałem rację. O! O! Wichrogniewna harpia. Ha! No proszę. Ale jajca. Okej, dobra. Gościa nie było, nie wiem. Nic nie zrobił. To ja wygrywam. Czyli jest 9-2. Już całkiem przyzwoity wynik, nie powiecie. No ale tym wynikiem dzisiejszy odcinek się kończy. Jutro zapraszam na kolejną część. W międzyczasie pamiętajcie, żeby lajkować, subskrybować, komentować, łapkować. No i wrócić już jutro na właśnie kolejną część. Natomiast jeszcze dziś, jeżeli będzie wam się nudzić, zapraszam do oglądnięcia kolejnego odcinka Darksiders, w którym w zasadzie nie wiem, co się będzie działo. A, kolejne serduszko będę znajdował, znaczy tam duszę czy jeden pies. No nieważne, tak czy inaczej, zapraszam was serdecznie. No i do jutra. Hej!